Hej, tu Unax. Bez owijania. Mam go, przetestowałem go. A kogo takiego? Amazfita T-Rexa. No i tak wiem, wiele razy mówiłem, że raczej nie będę testował tego modelu, bo testowałem Amazfita GTS, który systemowo jest bardzo podobny, ale tak jak widzowie wspominali, nie ma filmów na polskim YouTubie o tym sprzęcie, więc tak jak widzicie postanowiłem jednak i tak o nim trochę opowiedzieć. I tak patrząc właśnie z perspektywy czasu, bardzo dobrze, że na niego się zdecydowałem. A dlaczego? Zobaczycie sami. No dobra, ale zanim zaczniemy, jeżeli cenisz sobie moje filmy, no dobra, jeżeli przynajmniej je trochę lubisz, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji oraz do zaglądania na mojego fanpage'a, którego ostatnio otworzyłem, tak samo grupy Unaxowe Wsparcie Technologiczne. A jeżeli chodzi właśnie o tego YouTube'a, wspominam o tym dlatego, bo ostatnio zauważyłem, że dużo osób nie ogląda, ale jednak nie zostawia po sobie śladów w postaci właśnie subskrypcji, a szkoda, bo naprawdę to mi bardzo pomaga jeszcze bardziej się rozwijać. Więc pokażcie, że tam jesteście, a ja Wam bardzo za to dziękuję. I jeszcze jedna kwestia. Zanim powiem, co on potrafi, to podzielę się swoją opinią dotyczącą wyglądu i tak, jest to tylko moja opinia, która ani trochę nie zmienia tego, że zegarek według testów jest porny. I uwaga, moduł narzekania unaksowy uruchomiony. No ale wiecie sami, że jestem krytyczny i to są moje subiektywne odczucia, dzięki temu możecie mieć rzetelne informacje. Mam taką nadzieję przynajmniej. I dobra, zegarek faktycznie wygląda jak taki sportowy, outdoorowy, można powiedzieć masywny. Ale nie mogę pozbyć się wrażenia, że przypomina trochę zabawkę dla dzieci. A co mam na myśli? No taką lekkość i no to są tylko wrażenia, bo testy pokazują, że jednak jest odporny, no ale mówimy teraz o moich odczuciach. Więc tak jak wspominałem o tej konstrukcji, no to zegarek może faktycznie pochwalić się certyfikatami militarnymi, ale o tym powiem troszkę później. No i faktycznie jest on odporny. Na YouTubie znajdziecie kilka takich prawdziwych testów, które to potwierdzają. No ale dajcie spokój. Może z oddali robi inne wrażenie, nawet może tak powiem, że dobre, ale czar pryska po wzięciu go do ręki. No to uczucie zabawkowości pogłębia pasek. Mam akurat koło siebie Huawei GT 2e i jak bardzo lubię firmę Huami, to muszę stwierdzić, że pasek w tym modelu robi kolejne złe wrażenie, w mojej opinii oczywiście. Na różnych forach ludzie informują, że pasek akurat jest atutem, że ten silikon daje radę, ale no nie dla mnie. Może dlatego, że nie lubię takich pasków, bo ten jest taki nijaki, mega gumowy, miękki, rozciągliwy, nieprzyjemny ogólnie w dotyku. Ale dobra, żeby nie było tak źle, trzeba mu oddać, że jest wygodny. Tylko mając ten cały zegarek na ręce wraz z tym paskiem oczywiście, No nie jestem w stanie mu zaufać. Na przykład w GTS to wykonanie było poziom wyżej, a produkty Huawei pod tym kątem dalej w mojej opinii są dwa poziomy wyżej. Ale dobra, żale swoje wylałem, wybaczcie, musiałem. No ja myślę, że chyba za to mnie właśnie lubicie, za tą szczerość. Oczywiście opinię wy możecie mieć inną, więc dajcie znać, co o nim sądzicie. Jak już jesteśmy tak w temacie tych pasków, no to wspomnę, że ta wymiana w tych pasków tutaj nie jest taka prosta, jak powiedzmy nawet w Amazficie GTS, bo bez imbusa się nie obędzie. Stąd też mniej pasków na rynku, bo nie są one takie standardowe, ale jest to w miarę typowe dla tego typu zegarków. Pomówmy trochę o budowie. Z jednej i drugiej strony mamy po dwa przyciski, kolejno jest to Select, Back, Up i Down. I są one dobrze wyczuwalne, więc i przy rękawicy nie powinniście mieć problemu z ich zlokalizowaniem czy wciśnięciem. Dzięki temu przy treningach nie musimy mazać palcami po ekranie, bo tymi przyciskami jesteśmy w stanie wszystko zrobić. A przycisk Select możemy zaprogramować, by włączał szybko interesującą nas funkcję. Myślę, że jest to taki standard. Przód zegarka to AMOLED. Ma on 1,3 cala. I tutaj wiadomo, AMOLED robi robotę. W ostrym słońcu wszystko jest widoczne. Kolory są piękne, jasność oczywiście można regulować lub ustawić automatyczną. Szkło to Gorilla Glass trzeciej generacji. Doczytałem też, że ekran pokryty jest specjalną powłoką, dzięki której ten ekran nie zbiera tak bardzo odcisków. I fakt, może zbiera mniej, ale i tak nie ma rewelacji. A że jest to AMOLED, to też jest Always on Display. Ale mamy do wyboru tylko dwie tarcze, analogową i cyfrową. I mocno ruszamy w temat tarcz. I tutaj chciałoby się powiedzieć, ech, Amazfit, dlaczego tak to robicie? Nie można ich mieć więcej niż 3 w zegarku, bo dwie są domyślne, a jedną możecie sobie dograć z aplikacji Amazfit. Te widgety, które są wyświetlane na ekranie, są nie do zmiany. Nie można ich w ogóle podmienić. A przypominam, że taka była możliwość w ostatnio recenzowanym Amazficie GTS. No więc nie można ich podmienić i tak samo te widgety nie są skrótami. Bardzo wielka szkoda, bo to myślę, że był bardzo duży atut tamtego modelu. A wracając do tej ilości, konkurencja pozwala wgrać i mieć na zegarku ponad 30, a wy nie niestety. No szkoda. Powiecie, że to zegarek sportowy, a ja powiem, że wymagam więcej, nawet gdy przeznaczenie tego sprzętu to sport. Dlaczego? Oczywiście cena. Możecie też ustawić czas podświetlania ekranu i jest to zakres od 6 do 14 sekund, ustawiany w odstępach 2 sekund. Tak jak mówiłem na początku, sam system jest bardzo podobny do tego z GTS, dlatego rozumiecie, że niezbyt miałem chęć zabrać się za ten sprzęt, więc tak, pomimo tego, że jesteśmy w połowie, to i tak powiem, jak to będzie dalej wyglądało. W dalszej części filmu będę raczej wskazywał różnice, a nie podobieństwa, by się nie powtarzać.
A pierwszą jest to, że oficjalnie zegarek nie ma języka polskiego. No oczywiście można wgrać ręcznie oficjalne oprogramowanie w wersji beta, która ten język nasz polski ma, ale nie bez powodu nie ma tej aktualizacji oficjalnie. Tak było przy GTS. Tam występowało początkowo bardzo dużo błędów, no może nie bardzo, ale były takie troszkę rażące, jeżeli chodzi o język, więc tutaj lepiej poczekać, myślę, że na pewno w niedalekiej przyszłości doczekamy się tego języka polskiego. A jak z ogonkami przy powiadomieniach? Niestety są ucinane. No dobra, idziemy dalej. Zegarek oferuje 13 funkcji sportowych dostępnych bezpośrednio na nim. W tym w niektórych jest obsługa GPS, bo oczywiście taki moduł ten model ma. Jest to GPS plus GLONASS. I sam GPS działa dokładnie. Szybko łapie fixa, dużo dokładniej rysuje trasę niż GTS. Ten aspekt bomba.
Przed włączeniem treningu mamy możliwość ustawienia różnych opcji. Jedną z ciekawszych jest możliwość włączenia autostopowania. Tyle, że włączenie tej opcji spowoduje, że nasza finalna trasa będzie zaburzona, bo zegarkowi trochę zajmuje połapanie się, że się zatrzymaliśmy, a potem, że ruszyliśmy się. Wtedy trasa jest poszatkowana, niedokładna finalnych danych. W czasie treningu ekran jest cały czas lekko podświetlony. Jasność standardowa jest lekko zmniejszana na czas aktywności. No fajnie, nie trzeba używać przycisków ani robić żadnego gestu, by odczytać dane. Ale zdaję to egzamin tylko wieczorem, bo w dzień na takim lekkim podświetleniu kompletnie nic nie widać. No zwłaszcza teraz, gdy to słońce mocniej świeci. Ale ruch podnieść nadgarstek działa sprawnie i przy amatorskim wykorzystaniu nie powinno to Was irytować. Ale przy bardziej zaawansowanym bardziej polecałbym Stratosa 2.3 ze swoim transfleksyjnym wyświetlaczem MIP. Jak wyglądają pozostałe możliwości tego sprzętu? No więc co prawda muzyką włączoną w telefonie możemy sterować, ale wgrać muzyki do zegarka już nie, bo ten sprzęt nie ma pamięci na takie pliki, ani żadne inne typu notatki, zdjęcia. Jest to kompletnie zamknięty system, ten sam co w GTS. I uprzedzam pytania, płatności mobilne też nie są możliwe, ten model nie ma NFC. Co jeszcze? Wiadomo, zegarek standardowo oferuje krokomierz, w tym informacje o realizacji naszego ustalonego celu, spalonych kaloriach, analizę snu, pulsometr, powiadomienia, ale też informacje o przychodzącym połączeniu. Oczywiście nie ma możliwości odpowiedzi na wiadomości lub odebranie połączeń. No wspominałem o tym śnie. No może troszkę się tutaj zatrzymam, bo niektórzy o to pytają. W stosunku do Huawei T-Rex poradził sobie średnio. Po przebudzeniu 10 minut przed synchronizacją z apką zdjąłem zegarki. Po synchronizacji Huawei pokazywał zakończenie snu w okolicach faktycznie mojej pobudki, a T-Rex połączył czas synchronizacji z czasem pobudki, więc jak wiecie, nie były one tutaj spójne. Czasy zasypiania lekko się różniły, a szczegółowość informacji o śnie była lepsza u konkurencji. Co jest fajne, pobudki były praktycznie zbieżne. Przejdźmy do pracy na jednym ładowaniu, bo bateria jest naprawdę na plus. Jest to 390 mAh i w takim trybie codziennym bez GPS Xiaomi obiecuje 20 dni. No ale wiecie, nie sugerujcie się tym. To są idealne wyniki, a idealnie zegarka nie używamy. Zawsze są jakieś odchylenia, które zmniejszają ten czas lub czasem podwyższają, tutaj może być różnie. Samo ładowanie odbywa się przy pomocy kabla magnetycznego i co tu dużo mówić, działa to sprawnie. Ale wrócę jeszcze do tego certyfikatu. Według producenta ten zegarek może działać w temperaturze od minus 40 stopni do 70 plus. I jest odporny na wstrząsy dzięki twardemu korpusowi. Był poddany testom na wilgoć, które trwały 240 godzin oraz 96 godzin w roztworze kwasu. No więc jest odporny na korozję i wilgoć. Taki wniosek możemy wyciągnąć.
Ma też normę 5 ATM. I tutaj standardowo zapraszam do mojego filmu, gdzie poruszałem temat tych norm. No dobra, tak kończąc. Słuchajcie, zegarek nie jest zły. Nie mogę mu zabrać dobrze działającego GPS, wytrzymałej baterii i konstrukcji. Sam zegarek też działa bardzo sprawnie, ma świetny ekran, ale no wiecie, i tak za dużo kosztuje według mnie. A jeżeli macie ten zegarek i podobne odczucia lub całkiem odmienne, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. A na dziś to tyle, widzimy się w następnych filmach i komentarzach. Trzymajcie się!